Kurs cudów. Ćwiczenia dla studentów. Lekcja 47. Bóg jest siłą, której ufam. Jeżeli ufasz własnej sile, masz wszelkie powody do tego, abyś był podejrzliwy, zaniepokojony i wylękły. Cóż możesz przewidywać lub kontrolować? Cóż jest w tobie takiego, na co można liczyć? Cóż dałoby ci zdolność bycia świadomym wszystkich aspektów każdego problemu i rozwiązania ich w taki sposób, by mogło z tego wyniknąć jedynie dobro? Cóż jest w tobie takiego, co daje ci możliwość rozpoznania właściwego rozwiązania i gwarancję, iż ono się dokona? Sam z siebie nie możesz uczynić żadnej z tych rzeczy. Wierzyć, że możesz, to pokładać ufność w czymś, w czym jej zaistnienie jest bezpodstawne i uzasadniać lęk, niepokój, depresję, gniew i żal. Któż może pokładać wiarę w słabości i czuć się bezpiecznie? Któż może jednak pokładać wiarę w sile i czuć się słabym? Bóg jest Twym bezpieczeństwem w każdej okoliczności. Jego głos przemawia w Jego imieniu we wszystkich sytuacjach i w każdym aspekcie wszystkich sytuacji, mówiąc Ci dokładnie, co masz czynić, by przywołać Jego siłę i Jego ochronę. Nie ma wyjątków, bo Bóg nie ma wyjątków. Głos, który mówi w Jego imieniu, myśli zaś tak samo jak On. Dziś spróbujemy dotrzeć poza Twoją słabość do źródła prawdziwej siły. 4 pięciominutowe okresy ćwiczeń są dziś konieczne, a szczególnie zaleca się, by były one dłuższe i częstsze. Zamykaj oczy i rozpoczynaj jak zwykle, powtarzając ideę na dziś. Potem minutę lub dwie spędzaj na poszukiwaniu w Twym życiu sytuacji, w które zainwestowałeś lęk i pozbywaniu się każdej z nich przez powiedzenie sobie: Bóg jest siłą, której ufam. Teraz spróbuj przemknąć poza wszystkie troski związane z własnym poczuciem nieadekwatności. To oczywiste, że każda sytuacja, która spowoduje Twe zatroskanie, łączy się z uczuciami nieadekwatności, gdyż w przeciwnym wypadku wierzyłbyś, iż możesz z powodzeniem jej sprostać. Nie nabierzesz pewności ufając sobie. Siła Boża w tobie odnosi natomiast sukces we wszystkim.
Rozpoznanie własnej kruchości jest niezbędnym krokiem w naprawie Twych błędów, lecz nie jest on bynajmniej wystarczający, by dać Ci pewność, której potrzebujesz i do której masz prawo. Musisz też zdobyć świadomość tego, że pewność dotycząca Twej prawdziwej siły jest w pełni uzasadniona pod każdym względem i w każdych okolicznościach. W późniejszej fazie ćwiczenia spróbuj sięgnąć w głąb swego umysłu do miejsca prawdziwego bezpieczeństwa. Rozpoznasz, że dotarłeś tam, jeżeli doznasz uczucia głębokiego pokoju, choćby na krótko. Pozwól odejść wszystkim błahostkom pieniącym się i bulgoczącym na powierzchni Twego umysłu i sięgnij w głąb poniżej nich do Królestwa Niebieskiego. Jest w Tobie miejsce, w którym panuje doskonały pokój. Jest w Tobie miejsce, w którym nic nie jest niemożliwe. Jest w Tobie miejsce, w którym przebywa siła Boża. W ciągu dnia często powtarzaj tę ideę. Posługuj się nią jak odpowiedzią na wszystko, co Cię niepokoi. Pamiętaj, że pokój jest Twoim prawem, ponieważ dajesz swą ufność sile Boga.